Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapowiedziany hełm przez nas, jest to hełm V R od PlayStation. Postanowiliśmy Wam go zaprezentować, ponieważ już całkiem niedługo, myślę, że na początku przyszłego roku, może w drugim kwartale, zobaczymy już PlayStation V R dwa w akcji, więc czas zaznajomić się może lepiej z jedyneczką. Zawsze chciałem, ale jakoś nigdy nie było czasu, a ze względu, że zajęliśmy się e, tworzeniem filmów dla Was, postanowiliśmy nabyć taki hełm, szczególnie, że teraz można go nabyć za całkiem przyzwoite pieniążki. Nam się udało spokojnie zmieścić się w kwocie poniżej tysiąca złotych. Okej, teraz tak, może krótko o historii. Kiedy miała premierę w ogóle ten hełm? Hełm już ma trochę lat jak na świat elektroniczny, ponieważ premiera była w październiku dwa tysiące szesnastego roku, więc no minęło sporo czasu. I zobaczymy, jak ten sprzęt się broni w dwa tysiące dwudziestym drugim. Jeżeli chodzi o gry, z tego co udało mi się doczytać na ten temat, to gry, bardzo fajnie działają gry, które zostały stricte stworzone pod te gogle. Wszelkie konwersje z Oculus Rifta czy z H T C Vive działają słabo i raczej się nie poleca tych gier do tego sprzętu. Jeżeli chodzi jeszcze o sprzęt, mamy do nich, do tego hełmu można podłączyć różne akcesoria typu różdżki Move, typu jakiś I M do strzelania i tego typu inne gadżety. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to Sony zaleca, że wiek dostosowania gogli to jest minimum dwanaście lat. Dzieci poniżej dwunastego roku życia nie powinny korzystać z tych oto gogli. I mianowicie, jeżeli poczujecie jakiekolwiek, nawet najmniejsze zawroty głowy, należy natychmiast zdjąć hełm. Teraz może o samym he-, hełmie. Hełm wytwarza obraz w, w Full H D, waży sześćset dziesięć gram, jest najcięższy z całej trójki, ale podobno bardzo wygodny. I za o tym przekonamy się za chwilę, jak go odpakujemy. No, ale zanim to zrobimy, jeszcze mała rzecz. Widzicie, po mojej prawej stronie leży kabelek. Już Wam mówię, co to jest. Ten kabelek jest to specjalna przejściówka, ponieważ my nasze gogle będziemy podłączać do PlayStation pięć, a dołączony osprzęt, czyli wraz z kamerą, jest z PlayStation cztery do V R-a. W tej chwili nie da się podłączyć kamery z PlayStation cztery do PlayStation pięć, potrzebna jest ta oto przejściówka. Możecie ją nabyć na rynku używanym, ale kosztuje coraz więcej. Dochodzi nawet do stu, dwustu czy nawet więcej złotych, już nie mówiąc o samych kamerach do PlayStation cztery, które też idą kosmicznie do góry. Więc co zrobić? Zróbcie może tak jak my, jeżeli macie trochę cierpliwości i czasu. Na, może po nabyciu swojego V R-a sprawdzacie numer seryjny urządzenia, wysyłacie go do PlayStation Polska, oni Wam odpisują, mi odpisali po około tygodniu, że, Przyjmują moją prośbę i wyślą mi przejściówkę za darmo, co jest fajne. Na przejściówkę czekałem kolejny tydzień, przyszła z Niemiec według listu przewozowego, więc cały proces zajmuje około dwóch, dwóch i pół tygodnia, więc jeżeli uzbroicie się w cierpliwość, dostaniecie tą przejściówkę za darmo od Sony. Tu dostaliśmy również z tą oto przejściówką, dostaliśmy instrukcję, jak to dokładnie zamontować. I z tego, co chyba mi się wydawało, była w języku polskim nawet, więc po moim ostatnim marudzeniu, ale wiecie co, nie pamiętam teraz, czy ja znalazłem tu polski, czy nie, ale wydaje mi się, że tak. Tak jest, instrukcja obsługi jest po polsku, więc mamy w języku polskim. Brawo Sony. Dobra, bierzemy się za otwieranie. O, pierwsze co nas wita, to zobaczcie, duża książeczka z instrukcją do V R-a. Mamy tu spis rzeczy oraz jak wszystko podłączyć. I pewnie za szybko ich pochwaliłem i tu już nie będzie języka polskiego. No oczywiście, że nie. Ale dobra, no ale przynajmniej do przejściówki mamy, nie? Nie ma co narzekać. No dobra. Uhuhu. Tutaj jest kolejna instrukcja. Też oczywiście brak polskiego. To jest kolejna instrukcja instrukcji. A, tu mamy e, kod do V R Awards. Ten nam się przyda. Niestety nie możemy wam go podarować, bo musimy na czymś... Przyda nam się do odpalenia i do sprawdzenia dla was. Tutaj mamy instrukcję do PlayStation e, kamery. Oczywiście brak ten. O, tu mamy specjalną ściereczkę do czyszczenia gogli i zobaczcie z logiem PlayStation. No to już jest warte majątek. No dobra, i tutaj już się zaczyna kabelkowo. Kabel numer jeden, ten jest zasilający. To jest kamera. Przynajmniej tak mi się wydaje. To jest jakiś uchwyt. <laughs> Wiecie co? Właśnie padłem. Yy, ja nie wiem, ja się może nie znam, nie? Ale... Mm, zresztą pokazałem wam to na zbliżeniu, ale to jest identyczne, nie? Czyli ktoś rozpakował to przede mną. Ktoś dorzucił tu adapter. Chyba że w dwa tysiące szesnastym roku wiedzieli, że wyjdzie PlayStation pięć, a ja to kupię i trzeba dorzucić mi to. Ciekawe. Yy, więc mam adapter, jak ktoś chce, wyślę za darmo.
Czyli niepotrzebnie pisałem. A według mm, Amazona, bo zamawialiśmy akurat ten sprzęt z Amazona, nie było tego adaptera. Ciekawe. Albo nie doczytałem w sumie może faktycznie. Chociaż nie, sprawdzałem, pamiętam. Na pewno sprawdzałem i nie było nic o adapterze. Jest milion kabli. Będę to podłączał wzrok. Dobra, kable kablami, ale bym chciał dojść do sedna. O, tu mam jakieś wesołe pudełko i właśnie o, widzicie, na tym wesołym pudełku tu z tyłu jest numer seryjny. I ten numer seryjny trzeba podać, żeby, żeby tutaj tą wtyczkę, e, przejściówkę uzyskać, ale pamiętajcie, mamy jedną na zbyciu. Ktoś potrzebuje, dajcie znać. No i mamy cię. Chociaż nie, jeszcze jeden kabel. Chociaż nie, bo on jest przyklejony do tego. E, długo na to czekałem. Kurde, chyba jest fajniejszy niż hełm Boby Fetta. Dobra, wiecie co? Karton wywalmy. Po co nam ten karton? No i mamy pięknego gelę. No. Jak to się... To jest... Mhm. Zobaczcie, gogle w środku wypełnione są taką fajną gumą. Wydają się bardzo miłe w dotyku i mięciutkie. Tutaj ta obudowa jest bardzo elastyczna. Myślę, że też nie powinna się jakoś specjalnie nam doskwierać przy używaniu. Nie mam jeszcze pojęcia, jak to wszystko działa, ale tak, jeżeli chodzi o parametry techniczne, gogle ważą sześćset dziesięć gram. Są najcięższe z całej trójki, ale podobno jedne z najwygodniejszych. Ta guma nie, nie przedostaje potu, tak? Więc jak ją sobie zakładamy tutaj, to ten pot z czaszki, jak się, wiadomo, będziemy tam machać mieczem, biegać, czy Bóg wie co jeszcze robić, to nie dostanie nam się tutaj po twarzy. Przynajmniej według producenta. No dobra, słuchajcie, mamy jakąś regulację, to za chwilkę my sobie rozpracujemy i za chwilę wam pokażę, jak mniej więcej działa i co tu mamy. No dobra, słuchajcie, pomału rozkminiłem, więc tak, tu z tyłu mamy guziczek, jak go przyciskamy, to tak jak w lotku, jest zwolnienie maszyny blokującej i zakładamy to na głowę. W tej chwili nic nie widzę, ale to nic. Dobra, i tutaj mamy jeszcze pokrętełko, że jak sobie założymy, to można sobie dokręcić tak, żeby było na maksa dociśnięte i było wam wygodnie. Teraz tak, tutaj mamy wejście na słuchawki, słuchajcie. Yy, tutaj mamy przycisk power i to jest jeszcze ok. A teraz wam pokażę coś, czego nie mogę zrozumieć. Tutaj, to, to zobaczycie na zbliżeniu, nie? Mamy, słuchajcie, głośność. Ciszej, głośniej i blokada mikrofonu. No, założyłem przed chwilą te gogle. Nie mogłem w ogóle znaleźć tych przycisków. Jak już znalazłem, nie ma opcji trafienia. No nie z moimi palcami, może jakbym miał, nie wiem, e, cienkie palce, modelki, to może, ale no nie, no nie, no to nie jest, to jest w ogóle nieintuicyjne. Gdzie ja rozumiem, że jak mamy pada, to możemy grać z zamkniętymi oczami, tak? Bo wiecie, gdzie jest X, gdzie jest kółko, gdzie jest kwadrat, gdzie jest trójkąt, tak? Ale to, to nie jest w ogóle intuicyjne.
To jest do bani. Jeszcze tego nie przetestowałem, ale już wiem, że to jest do bani i to, to jest bardzo zły pomysł. To powinno moim zdaniem, już, jak już to być, nie wiem, gdzieś tutaj, aha, to nie może, to jest guma. To może gdzieś tutaj, jako taki plus, minus, takie na zasadzie suwaka, tak, że z przodu mamy plus, z tyłu mamy minus, tak? A z drugiej strony można było dać guziczek do wyłączenia mikrofonu, tak? Więc to po pierwsze jest za małe, a po drugie jest w takim miejscu, że tragicznie to chodzi. Okej, yy, tu mamy słuchaweczki, które są właśnie dostępne do tego, dostaliśmy. I słuchajcie, po zapoznaniu się z oto tą niebieską księgą, okazało się, że ta księga jest dodawana właśnie do modelu PlayStation pięć. I dlatego też dostaliśmy drugą wtyczkę, o której nie wiedziałem. Więc chyba zamówiłem wersję do PlayStation pięć, tylko nie wiedziałem o tym. A skąd to wiemy? A wiemy to z magicznego napisu, który zaraz Wam pokażę na tejże instrukcji. O właśnie. Zobaczcie, tutaj jest opis o przejściówce. I dlatego wiemy, że jest to wersja specjalnie do PlayStation pięć. No, pomału rozkminiliśmy kable, więc zaraz będziemy to wszystko podłączać i zobaczymy, jak się to kalibruje. Jeżeli chodzi o konkurencję, czyli H T C Vive i Oculus Rifta, podobno konfiguracja tych gogli zajmuje chwila, moment i jest totalnie prosta i bezproblemowa. To są praktycznie gogle plug and play. Natomiast tam, do tamtych gogli trzeba mieć doktorat z informatyki i jeszcze dużo szczęścia. Tak słyszałem, że po prostu skalibrować je. Nie, może kiedyś kupimy Oculusa, zobaczymy. Ale podobno skalibrować Oculusa to jest, to, to trzeba mieć kilka godzin wolnego. Podobno te gogle kalibruje się w chwilę, moment. I sprawdzimy to dla Was, czy tak faktycznie jest. I czy faktycznie ktoś taki, ktoś jak ja, który nie ogarnia tych wszystkich kabelków śmiesznych, jest w stanie to podłączyć szybko, sprawnie i jeszcze nagrać dla Was to. Dobra, bierzemy się za podłączanie i pokażemy, jak to wygląda. Dobra, słuchajcie, nasz hełm już jest podpięty i skalibrowany. Faktycznie kalibracja to jest pięć sekund, jak tylko podłączycie kable, których jest dużo, ale zobaczcie, tak naprawdę idzie stąd jeden kabel, który niespecjalnie nam przeszkadza. Tu mamy słuchaweczki, ja ich nie zakładam, ponieważ słyszę dobrze dźwięk z telewizora i tak mi jest dobrze. Tym guziczkiem naciskam, wtedy gogle się rozjeżdżają i mogę sobie dostosować wielkość do swojej głowy. Pokrętełkiem dokręcamy, żeby mieć tutaj dobrą, dobrze się trzymało nam na głowie. Tu mamy przycisk power, jest on poręczny. Tu mamy tą głośność i mikrofon, to jest totalnie bez sensu, bo przy założonych goglach ciężko w to trafić palcem. Jest to za małe i strasznie nieporęczne. To jest na pewno minus tych gogli. Dobra, słuchajcie, gogle na głowę.
Ok. Obraz jest fajny, ostry. E, nie mam poczucia, że coś jest nie tak, że mój błędnik czy moja głowa wariują. Nie, wszystko jest w porządku. Może troszeczkę za mocno uciska mi tutaj na oczodoły, ale generalnie jest ok. Ciut dokręcimy i moim zdaniem jest bardzo dobrze. Ten kabel, mm, powiem szczerze, niespecjalnie mi przeszkadza. Mamy yy, włączoną grę Eagle Fly, gdzie jesteśmy orłem, więc ja w tej chwili widzę, słuchajcie, Paryż. No i słuchajcie, latam sobie po Paryżu, jest to swobodne e, latanie. E, tak, ten, przy szybkich zwrotach powiem szczerze, mam lekki zawrót, jak robię taki o, to tak nie, nie bardzo. L dwa się hamuje, więc ja sobie trochę wyhamuję, żebyśmy może tu sobie polatali. O, zobaczcie, to są autobusy. Tak jak można było wlecieć do nich, ale to ja nie jestem jeszcze tak dobrym pilotem. Muszę się obrócić. Zaraz gra będzie na mnie krzyczeć, no właśnie. Że powinienem skręcać głową, a nie... Ups. Domy. Lecimy do góry. A nie e, obracać się. O! Wiecie co? To może polecimy sobie na wieżę Eiffla, co wy na to? Spróbujemy wlecieć do środka i polecieć ku górze. Nie wiem, czy dam radę, ale ja spróbuję wyhamować i wlecieć do góry. I to byśmy wam dzisiaj pokazali, a Eagle Flyem zajmiemy się w osobnym materiale, bo gra mi się podoba. Fajne jest odczucie na tych goglach. W ogóle nie czuję, że... O kurczę, nie. Aaaa! To było bardzo niefajne. Powiem wam <laughs> szczerze, chyba prawie się przewróciłem w rzeczywistości. Nagle kolana mi się ugięły, więc y, moje ciało wzięło to y, na serio. Gdzie ta wieża Eiffla? Aha, jestem tutaj. Dobra, polecimy na skróty na górę. Jednak nie jestem w stanie, ale powiem wam, kolizja nie była miła dla mojego ciała. Bardzo dziwnie się poczułem. Może nie to, że mnie to bolało, ale fajnie nie było. To nie było fajne uczucie. Taki lekki może strach? Takie, no, raczej nie będę chciał powtarzać. Chociaż pewnie nieraz w tej grze się rozbijemy. No. Patrzcie, tu mamy jakiś lasek. No generalnie jest to świat opuszczony, tu już nie, nie mieszkają ludzie, są tylko zwierzęta. Wiecie, znowu biom, biomutant nam się kłania, no. I tak to wygląda. Dobra, słuchajcie, tak to wygląda. Yy, gogle są fajne, jak najbardziej polecam. Yy, w jakieś gierki sobie na nie pogramy, ale to już w następnym materiale. Na razie kończymy z pokazem. No dobra, słuchajcie, i tak wyglądały testy naszych gogli. Mam nadzieję, że wam się podobało. A co za tydzień? A za tydzień Będziemy mieć dla Was recenzję tego oto pada do Nintendo Switch. Jest to Nintendo Switch Pro Controller. Zapraszam i do zobaczenia. Cześć!